Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym przychodzę do Was z drugą częścią zakupów kosmetycznych z Lidla. Także jeżeli Wam się ten filmik spodoba, proszę o zostawienie łapki w górę i jakiegokolwiek komentarza, nawet serduszka. To będzie dla mnie oczywiście przyjemność za to, że jesteście nadzwyczajni w świecie, moje kochane skarby. Więc tak, druga część zakupów kosmetycznych z Lidla. Kosmetyków mam 4. Także przejdę od razu do pierwszego kosmetyku, za który zapłaciłem 6 zł. Jest to drugi peeling do ciała marki Maudi. W pierwszym haulu Wam pokazywałem peeling pomarańczowy, a tutaj jest to peeling malinowy. Malinowy peeling kawowy. Produkt wygląda tak, opakowanie bardzo fajne, mamy tutaj 100 gram. I tutaj producent nam mówi tak. Naturalny peeling do ciała o zapachu malinowym, stworzony na bazie mielonych ziaren kawy oraz naturalnych olei. Dokładnie oczyszcza skórę i pobudza do regeneracji. Pozostawia ją odżywioną i nawilżoną. I tutaj teraz tak. Mamy w składzie kawę, oczywiście, przepraszam za zamulenie lekkie. Mamy cukier, mamy regulator pH, mamy sproszkowane kakao, także nie ma żadnego problemu. Mamy olej arganowy, mamy olej makadamia, mamy witaminkę E i mamy zapach. Tylko i wyłącznie tyle. Ciekawe, czy ten malinowy peeling będzie pięknie pachnieć, bo ten pomarańczowy to Wam powiem, że jest petarda. Naprawdę taki pomarańczowo-korzenny zapach, taki zimowy, prawdziwa rewelacja, naprawdę, naprawdę, jeszcze raz naprawdę. Ciekawe, jak ten będzie malinowy, ale powiem Wam szczerze, że w Biedronce You Natural Body, co były te peelingi kawowe, pamiętacie, co Wam promowałem, to tam chociaż pomyśleli i zrobili peeling kokosowy. Tutaj nie ma kokosa, tutaj są tylko dwa warianty, ale aczkolwiek będę próbować i Wam wyrażę swoje zdanie na temat tego peelingu z całą pewnością. <clears throat> Następny kosmetyk, który chcę Wam pokazać. Ogólnie jest seria w Lidlu tych kosmetyków do włosów. Wszystkie kosmetyki z tej serii mają wzorowe składy, ale zainteresował mnie tylko i wyłącznie jeden kosmetyk. Jak ja się tu uśmiecham, to chyba wiecie, o co chodzi. Jest to Hair Land i jest to maska emolientowa do włosów, włosy niskoporowate. Kosmetyk wygląda tak. I nie wiem, co widzicie, czy widzicie tutaj, co jest napisane. Wegański kokos. I tutaj producent mówi nam tak. Pamiętaj o OMO. W rutynie mycia włosów z użyciem dwóch odżywek przed i po umyciu włosów. Maskę emolientową stosuj zawsze na końcu. Dzięki temu uzyskasz najlepszy efekt odżywienia i miękkości. I nawet jest wyjaśnienie na opakowaniu. Włosy niskoporowate to takie, w których łuski idealnie do siebie przylegają. Dzięki takiemu ich ułożeniu włosy są wyjątkowo gładkie i śliskie, ale nie posiadają objętości. Są sypkie i niepodatne na stylizację. Niezależnie od temperatury szybko tracą swój kształt, prostując się w przypadku włosów kręconych. Pielęgnacja włosów niskoporowatych powinna być oparta na równowadze pH, protein, emolientów, humektantów, by wspomagać ich dobrą kondycję. Stosuj produkty pielęgnacyjne Hair Land do włosów niskoporowatych, by przeciwdziałać podwyższeniu porowatości i nadać im objętości.
I oni właśnie mają serię skupioną właśnie niskopory, wysokopory i średniopory, także jak najbardziej cud bajeczka rewelacja. Ja mam włosy niskoporowate, ponieważ włosy wysokoporowate to są włosy, które mają uszkodzone łuski włosowe i są nadmiernie rozjaśniane albo po dekoloryzacji, albo wielokrotnie farbowane i też to są włosy o wyższej porowatości. I włosy średnioporowate, które są tylko farbowane, ale na przykład są bardziej suchsze, a włosy niskoporowate to są takie włosy bez problemu, ale jednak mają problem z objętością. Także ja mam włosy niskoporowate, maska kokosowa, jeszcze nie wąchałem, ona kosztuje 15 albo 16 zł, mamy tu 400 ml i producentem jest Cosmetic Land. Myślałem, że to Only Bio produkuje, ale Only Bio wypuściło nową serię do włosów Wedla. Także tam też będą hity kosmetyczne. Teraz robię test na wizji zapachu. Czy mamy tutaj zapach kokosowy naprawdę taki realny, czy też nie. Jeżeli będzie realny, to chyba spadnę z tego krzesła, bo wiecie, jak ja reaguję na kokosa. OMG. Konsystencja jest masełkowata, ale to pachnie. Muszę się nawciągać kokosa. <laughs> Ewidentnie. Mam nadzieję, że ten zapach będzie się trzymać na włosach. Także zobaczymy, jak ta maseczka do włosów mi się sprawdzi i dam Wam znać. Jeżeli chodzi o jej skład, to mamy wodę, mamy alkohol z grupy tłuszczowych, mamy olej kokosowy, mamy masło shea, mamy zagęstnik, regulator lepkości produktu, mamy masło muru muru, mamy zagęstnik, kwas cytrynowy, który reguluje pH i domyka nam łuskę włosową, konserwant, kwas dehydrooctowy, który reguluje pH, witaminkę E, zapach i tylko i wyłącznie tyle. Także jak najbardziej skład tej maski jest w pełni wzorowy. Także wypróbuję i dam Wam znać, co o niej sądzę za jakiś czas. Mam nadzieję, że zapach kokosowy na włosach będzie się utrzymywać. Następne deale życia z Lidla za 3 zł są to chusteczki. Chusteczki do oczyszczania. Pierwsze chusteczki to są chusteczki do demakijażu 3 w 1. Twarz, oczy i usta, cera normalna, nawilżające. Tylko że wiadomo, że po ich użyciu musimy umyć skórę twarzy, bo one mają detergent w składzie, tak? Nie zostawiamy ich sotę na twarzy. Z ekstraktem z wąkrotki azjatyckiej, z sokiem z organicznego aloesu usuwają wodoodporny makijaż 25 sztuk. I wyglądają one tak. Jeżeli chodzi o skład, mamy ten skład następujący. Woda, wyciąg z aloesu, wyciąg z wąkrotki azjatyckiej, gliceryna, delikatny detergent, regulator pH, zapach i kompozycję zapachową i tylko i wyłącznie tyle. Także jak najbardziej skład jest wzorowy, ja nie stosuję makijażu, czasem sobie tam nałożę krem BB albo robię jakiś test na kanał podkładu, no to wtedy tak. Albo mój krem BB z Facebooka, on jest świetny, naprawdę, on jest świetny, a kiedy ja jestem zaczerwieniony lekko po retinolu, to sobie koryguję odcień skóry tym kremem BB.
Ale te chusteczki mi się sprawdzą do pierwszego etapu oczyszczenia skóry twarzy z filtrów i później do globalnego oczyszczenia skóry twarzy. Przetestuję, dam Wam znać. Ja jeszcze przetestuję w trakcie reakcji poretinoidalnej, jak już moja skóra będzie na retinolu podrażniona i zobaczymy, czy one będą podrażniać. Mi się wydaje według składu, że nie powinny, ale zobaczymy, co skóra to obyczaj. Następny kosmetyk i ostatni, też chusteczki do demakijażu. 3 w jednym, twarz, oczy i usta, oczyszczające z ekstraktem z kwiatu lotosu, usuwają wodoodporny makijaż, tonizują i odświeżają. I mimo tego, że tutaj producent pisze, że tonizują i odświeżają, to i tak je należy później zmyć ze skóry twarzy, tak? Ponieważ mamy w składzie detergenty. Tutaj producent mówi nam tak: łagodnie i skutecznie usuwają makijaż, również wodoodporny makijaż oczu, działają kojąco na skórę, dokładnie ją oczyszczają i tonizują, odpowiednie również dla skóry wrażliwej, zawierają ekstrakt z kwiatu lotosu i glicerynę, a skóra po ich użyciu pozostaje miękka, odżywiona, nawilżona, przygotowana do dalszej pielęgnacji. Idealny do codziennego oczyszczenia skóry w domu i podróży. Chusteczki wykonane są w 100% z włókien roślinnych. Formuła pozbawiona jest mikroplastiku, a opakowanie nadaje się do recyklingu. Wegańskie. Rewelacja. Jeżeli chodzi o skład, jest on następujący. Mamy wodę, mamy wyciąg właśnie z lotosu, mamy delikatny detergent, regulator pH, zagęstnik, benzyl alkohol z grupy aromatycznych naturalnych alkoholi, jest to składnik w porządku. Regulator pH, jakim jest kwas dehydrooctowy, także nie ma żadnego problemu. Regulator pH, zapach i tylko i wyłącznie tyle. Aha, i przepraszam, no i kwas cytrynowy jako regulator pH. Skład wzorowy, także zdecydowanie będę próbować te chusteczki i Wam wyrażę moje zdanie na ich temat. One 3 zł kosztują w Lidlu, także produkt warty uwagi i warty zainteresowania. Najbardziej mnie cieszy ta maseczka. I wiecie co, szampon z tej samej serii też ma takie samo opakowanie i mówię, OMG, będzie szampon kokosowy. A to jest szampon aloesowy. Ten sam design opakowania, ta sama etykietka. To już mogli zrobić serię, prawda? Czyli maska kokosowa i szampon kokosowy, no ale nie zawsze w życiu jest kolorowo, nie ma lekko niestety, ale się nasycę maseczką kokosową do włosów przynajmniej i będzie cud, bajeczka, rewelacja, zapach jest przegenialny. Także mam nadzieję, że on będzie się na włosach utrzymywał. Także moje kochane skarby, jeżeli Wam się filmik podobał, proszę o zostawienie łapki w górę. Dziękuję Wam serdecznie. Buziaczki wielkie i do następnego filmu. Hej!